No to już dochodzimy do naszego kampingu. Będzie fajnie. O, o. O, o. Coś się dzieje. O nie! <laughs> Zamknięty! Nie.
Bonjour Opole.
Bonjour Opole. Bonjour Opole.
Bonjour Opole.
Bonjour Opole. Bonjour Opole.
Bonjour Opole.
Bonjour Opole. Bonjour Opole. Bonjour Opole. Saluto cały świat. Witam Was Mario. No i co? Dalej jesteśmy w Dijon. I czasami no należy się zatrzymać na jakimś kampingu. Tak to już bywa. Nie da się zawsze na dziko. Chociaż znam takich, co potrafią i to dość długo. Ale przychodzi ten dzień i musimy co? Zatankować wodę, spuścić ścieki i tak dalej. No i pozostaje czasami tylko jedna alternatywa – camping. No i jest camping w Dijon. Camping du Lac. Pięknie. <laughs> Na małe kampery do trzech metrów. Zapraszam Was dzisiaj na ten camping. Zobaczymy, jak on wygląda. Co tam się znajduje, jak wygląda, jakie są ceny. Zapraszam. Może warto. <laughs> No to idziemy. Zjazd jest całkiem przyjemny. Położenie chyba też. Zaczynają ćwierkać ptaszki. Aha, dochodzimy do znaku. Wysokość do trzech metrów. Także uważajcie. W Dijon do trzech metrów. Jak macie więcej, będzie kłopot. No i idziemy dalej. O, są trasy rowerowe, super. I słyszę jeszcze rzeczkę. A może to rzeka? To słynna rzeka Usz. Hmm, już ją widzę, już ją słyszę. To jest coś dla was też. No, to to jest ten słynny most, o którym mówiłem, że jest do trzech metrów. Jest faktycznie. Nie da się tego pokonać inaczej. Pięknie.
No to jesteśmy na miejscu. Słynny camping du Lac Kir. Dwie gwiazdki. Bienvenue, welcome. Ale to nie jest prawda. To nie jest tak do końca welcome. Zobaczcie, co się dzieje. No zobaczmy ten słynny camping. Bo chyba nie ma kampingu w tym roku. Pojazdami kampingowymi w tej chwili są ciężarówki, sprzęt do robót. I tak to wygląda. Za moimi plecami znajduje się wjazd do tego kampingu, gdzie absolutnie w tym roku żaden kamper tutaj nie wjedzie. I co ciekawe, nie spotkałem informacji, która by na ten temat coś wspomniała. Uwaga turyści, uwaga kamperowicze, <laughs> nie przyjeżdżajcie w tym roku do Dijon, nie przyjeżdżajcie w dwa tysiące dwudziestym roku do Dijon, bo nie ma dla was kampingu. Chyba że jest jeszcze jeden. Sprawdzimy to też. A póki co zobaczmy. Mhm. Widać, że jakaś stacja dokowania do prądu jest, została. Ale tak ogólnie wszystko jest zamknięte. Widzę jakąś tablicę ogłoszeń. Jest wjazd. No i podejdziemy, bo co widzę? Widzę taryfę. Jest taryfa tego kampingu, mimo że jest nieczynny. Taryfa jest, podejrzewam, z innych lat. Zobaczcie, tak to wygląda. No, krótko mówiąc, postawienie kampera to jest pięć euro i dziesięć, a w sezonie siedem euro trzydzieści. Nie jest tanio, uważam, ale i tak, i tak jest zamknięty. Zapytamy się. Bonjour. C'est fermé totalement.
Oui, c'est fermé.
Euh, cette année ou c'est qu'il
Euh, là,
pour cette, par exemple, pour septembre, c'est fini?
euh, je sais pas quand est-ce qu'ils veulent rouvrir, mais euh, ils vont essayer de rouvrir pour cet été, je crois.
Année prochaine.
Euh, je sais, je saurais pas vous dire, je sais pas du tout.
Ok. C'est pas des infos sur Internet. N'existe pas. C'est une camping le cure.
E, <laughs> c'est fermé.
Euh, pour l'instant, oui.
Okej, merci, merci beaucoup. <laughs> Pytałem pana, no więc tak, jest zamknięty, <laughs> jak powiedział. E, telefony i tak dalej są tu. Maila możecie wysłać.
Par contre, vu qu'il y a des travaux, faut pas trop rester dans le coin. Parce qu'il y a des véhicules qui passent.
A!
Euh, s'il vous plaît.
Okej.
Merci.
Jeszcze ostatnia tutaj tablica, która została, tada, tak wygląda. No i pan w tej chwili powiedział na koniec, że to jest teren budowy i prosił, żebym wyszedł. No więc wychodzę. Tak się zakończyło zwiedzanie tego kampingu. O, co jest, co jest fajne. Znalazłem, znalazłem. Po tej stronie, po drugiej stronie camping fermé, close, en travaux. Po tej stronie jest. I co napisali? No i można powiedzieć, tak się zakończyło nasze zwiedzanie kampingu w Dijon. Eee, nie ma chyba sensu wam podawać, gdzie to jest, bo jak jest zamknięty, to po co? Ale mam inną, lepszą miejscówkę dla was. Może się okaże, że nawet bezpłatna i bezpieczna. Tak podobno mówią miejscowi. No to co? Go! <laughs> Idziemy stąd. Niech naprawiają. Myślę, że dochodzę teraz do właściwego miejsca. Też jest nawet przyjemne. Jest rzeczka. Słyszę ptaki, motyle są, więc nie jest źle. Jest mostek. <clears throat> Tak. To chyba tu. <clears throat> To tu jest ta właściwa miejscówka za free. Nawet mi się podoba. Mhm. Jest kilka pojazdów. No więc tak, jest miejsce fajne nawet, bo okej, jest e, zacienione. Jest fajne drzewo. Mhm. Ale nie bójcie się, kamperowcy z solarem. E, jest miejsce też nasłonecznione, także to jest strefa dla was. A dla tych, którzy nie potrzebują energii ze słońca, jest cień. Super. Wygląda na to, że jest nawet całkiem spokojna ta okolica. No i jak miejscowi powiedzieli, przede wszystkim jest za free i bezpieczna. Chyba to jest najważniejsze. Eee, z infrastruktury mm, nie za wiele jest. Widziałem kubełki na śmieci. Zobaczmy jeszcze, jakie są znaki. Czy są jakieś ograniczenia, czy nie. To jest ciekawe. Wjazd jest całkiem niezły. Z drogi asfaltowej. Tak wygląda na spokojną. Jeszcze żaden samochód nie przejechał.
No i znaki. Myślałem, że są jakieś znaki, ale <laughs> zobaczcie, co jest. Żadnych znaków. Znaczy będą znaki dopiero kiedyś chyba. Póki co są nieokreślone, można się domyślić. Z drugiej strony to wygląda tak. Nie, to chyba nie jest znak. Okej. Są rowerzyści. Jest spokojnie. Drugi rowerzysta. Czyli tereny takie do rekreacji. O więc okej. Tu jest ta właściwa miejscówka za free w Dijon. W tym roku, w dwa tysiące dwudziestym. Myślę, że nie zjedziecie się wszyscy a, i że zabraknie miejsca. Najwyżej się umówcie w jakiś sposób. A póki co na dole będą koordynaty tego położenia, także wypiszę, gdzie to jest dokładnie. No i co? Bienvenue à Dijon! Camping, miejscówka za free. Super. A, wybiła właśnie czternasta. Pięknie bije. Postanowiłem być bardziej dociekliwy dla Was i dla siebie również. I dowiedzieć się, gdzie taki camping dla kamperów może być. Wydawało mi się i nadal tak mi się wydaje, że najlepszym miejscem będzie do tego... Aha. Informacja turystyczna. E, zapraszają pięknie. No to zobaczmy. O! Fermé. Zamknięte. Przeczytajmy godziny. <clears throat> Od poniedziałku do niedzieli, od dziesiątej do trzynastej. Przerwa. Siesta musi być, nie? I od czternastej do siedemnastej trzydzieści. A zegar ratuszowy wybił już czternastą. Ale jesteśmy we Francji. Dajemy dwie minuty, trzy minuty może czasu. No zobaczymy, jak będzie. Zameldujemy się. O, właśnie ekipa się zaczyna instalować do otwierania tych drzwi. Także nie jest źle. Czekaliśmy tylko dwie minuty. I już jest otwarte. <laughs> Prawdopodobnie otwarte. C'est fermé?
On va ouvrir dans trois minutes.
A, jak słyszeliście, są trzy minuty, żeby zaczekać i otworzyć. No, jesteśmy we Francji, to jest normalne. Cool. Ten napis na <laughs> zielonym tle oznacza, jesteśmy otwarci. Czekaliśmy jeszcze z trzy cztery minuty, także nie jest źle, jak na warunki francuskie. Wchodzimy do informacji turystycznej jedynie sześć minut po czasie. Nie jest źle.
On se trouve ici au niveau du, du point, euh, du point d'information. On est dans l'ancien palais des ducs de Bourgogne. Et euh, sur la
Bonjour, je peux filmer?
Vous allez tomber sur
Monsieur, bonjour. Oui, c'est pour, c'est pourquoi?
Ouais.
C'est pourquoi?
Sprechen Sie Deutsch?
Euh,
Die Person parle allemand, s'il vous plaît.
Un peu, vous voulez filmer pourquoi?
Vous parlez allemand?
Ja, ein bisschen.
Okay. Ähm, eigentlich für mich.
Ja?
Ich bin ein Blogger, aber ich mache eine Information für Mayence. Mayence, also Mainz, mit Dijon, das sie.
Ja? Ja, ja, ich weiß.
Und ich bin einer, auf Französisch gesagt, Chargé de projet interculturel, franco-allemand. C'est tout.
Wir, wir haben jemanden.
C'est pour moi. C'est pour moi.
Das ist privat.
Das ist für mich, ja.
Ah, okay. Oder sonst,
Die Info und so weiter. Eigentlich, ich habe eine Frage.
Wir haben hier jemand, die für die Blogger und Presse verantwortlich ist.
Oh, cool.
Möchten Sie eventuell äh, Kontakt haben? Nee?
Ich habe andere Frage.
Ja?
Ich war bei der Wohnplatz, also Campingplatz.
Ja?
Und das ist äh, zu.
Ja, es war ein Umbau. Ja.
Okay.
Ja.
Im Internet, ich habe was anderes gefunden, aber egal.
Aha.
Ähm, können Sie mir was anderes empfehlen? Anderer Campingplatz?
Äh, Bei Dijon, nein, es gibt nur einen.
In Dijon oder keiner? Also in Dijon, es gibt keinen Campingplatz.
Äh, es gibt ein, ein Campingplatz äh, äh, in, in Dijon und im Moment.
Und wo muss ich fahren? In einer Umgebung von Dijon?
Ein,
Keine Angst, ich filme mich. Und auch auf Deutsch. Das Geheimnis des Eule von Dijon.
Są książeczki tłumaczące, dlaczego symbolem Dijon jest sowa, ale w języku angielskim, francuskim, hiszpańskim. I są też małe. To jest też symbol Dijon. Cool. No więc tak, jesteśmy po wizycie w centrum turystycznym. Jak jest, to sami widzieliście. Otworzyliśmy się sześć minut później, ale nie jest źle. Dostałem wszystkie informacje. Podobno najbliższy punkt, w którym możecie się zatrzymać legalnie, to miejscowość oddalona około sześćdziesiąt kilometrów, ale jest ok. No to co, żegnamy punkt turystyczny. Okej, no to już wyszliśmy z tego punktu. To takie teraz krótkie podsumowanie. Już sami wiecie, że na, no nie czekaliśmy długo, jedynie sześć minut.
Także nie jest źle.
sześć minut nie jest źle, jest ok. Co pani mi wytłumaczyła? Faktycznie w Dijon nie znajdziecie oficjalnego miejsca do kampingowania, więc na dole zapisałem, gdzie jest miejscówka za free. Natomiast pani wytłumaczyła, że najbliższy camping, w którym można się zatrzymać oficjalnie kamperem, to jest miejscowość, która jest oddzielona około pięćdziesiąt kilometrów od Dijon. Też wam zaznaczę na, na dole, jeżeli chcecie. No i cóż, tak się zakończyła ta historia. Myślę, że <laughs> punkt warto odwiedzić, chociaż był trochę pusty, no ale się tam trochę bał. Pani w pewnym momencie założyła maskę, rozmawiając ze mną, zrobiła tak zwaną pauzę nawet. No dobra, to żegnamy się z punktem turystycznym w Dijon. Tak to wygląda. Eee... Ciekawe, skąd ona jest, zobaczcie. <laughs> Także nie tylko to jestem ja. Okej.